Dzień dobry, witajcie w drugim vlogmasie. Będę z wami otwierać kalendarze adwentowe, ale to już zrobię, jak wrócę. Teraz muszę jechać i odezwę się do was wieczorem. Nasze kochane pomarańcze będę jeść może dzisiaj. Otwórzmy sobie okienka kalendarzy adwentowych. Zacznijmy sobie od tego kalendarza z Milki i otwieramy teraz drugie okienko. No jest tutaj. Tutaj mamy taki samochód. Teraz bierzemy kolejny kalendarz i gdzie tu jest drugie okienko? Tutaj mamy. I tu jest choinka. I taka choineczka. I czas na ostatni kalendarz z herbatami. Szukamy, gdzie jest drugie okienko. I tu jest drugie. To jest Spice Black Tea. I mamy herbatę. Ostrą, czarną herbatę. Będę teraz montować dla Was poprzedniego vlogmasa i widzimy się później. I to już koniec tego vlogmasa. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!